Witajcie, ja jestem Nayonet, a dzisiaj zagramy sobie na serwerze HELIOSMC. No i co, tak naprawdę bez jakichś innych wstępów i przedłużania przechodzimy tutaj do gry. Znajdujemy się w Rosji, bo to jest mapa świata ogromna, a dokładnie znajdujemy się na Kamczatce. Piszecie sobie w Google, nie będę wam mówił. To jest po prostu najdalej wsunięty na wschód półwysep Rosji. Jeżeli pójdziemy w tą stronę, to trafimy do tej kolejnej części Rosji, które są bliżej Moskwy, a jak pójdziemy tam, to dojdziemy teoretycznie oczywiście do Oceanu Spokojnego. Teraz idziemy na południe. O nie, dobra, wrócimy do domu, pokażę wam, jak tutaj wygląda baza. Nie będziemy chodzili na razie po tej mrocznej Rosji. Jesteśmy w bazie. Znajdujemy się w Arabii Saudyjskiej, tak, jesteśmy na pustyni. Polska jest na pustyni, no niestety. Ale wybraliśmy to miejsce, bo tutaj gram sobie z Boomzim, wam może będzie bardziej znany jako Despirek. Wybraliśmy to miejsce, no bo w sumie mało graczy może tutaj przechodzić, no bo jednak tak tutaj można, że lepiej iść za jakimiś Chinami, gdzie jest mało pustyń, mimo że też jest dużo, ale też jest dużo terenów tych zwykłych. No i co, mam tutaj siekierę. Pójdziemy sobie kopać coś. Na przykład pójdziemy tu i pójdziemy sobie tutaj kopać. Jesteśmy na poziomie 73. To pójdziemy sobie tutaj szybko pokopać coś. To oczywiście ja zarabiam za kopanie, bo możecie tutaj sobie widzowie wybierać różne profesje, nie procesje. Możecie być górnikiem, woodcutterem i chyba można mieć kilka tych zawodów. Ja obecnie mam tylko drwala i górnika, bo to są w sumie najbardziej opłacalne. O, znaleźliśmy bardzo ważny surowiec. Węgiel. Pozbieramy go sobie. 70. poziom miningu. Kopania drewna mam, wam powiem, 290. Tak, tutaj tyle drzew wykopałem, a to tylko dlatego mam taki duży, bo tutaj te drzewa lecą tak jakby. Jak na Timber Modzie. No nie, no tutaj żelaza nie znajdziemy raczej. Tak nisko. Myślę, że co najmniej... O! <laughs> O wilku mowa, wilk tu można powiedzieć.
Znaleźliśmy jednak żelazo na tym poziomie. Jak spimy tam mocno, słyszę. Teraz będzie kolejny level minera, więc jeszcze zarobek. No i kolejne żelazo. Jak kopię na odcinku, to wszędzie na nie natrafiam, a jak kopię poza odcinkiem, to nie mogę go znaleźć. Smutne. Dobra. Kopiemy dalej, bo za to przy okazji zarabiam. A poza tym było 23 żelaza. Mamy. To nudne pewnie jest dla was obserwowanie, jak kopię, ale zaraz przejdziemy do ciekawszych rzeczy. Tak, tutaj sobie to oczywiście będziemy oświetlać. No i więcej żelaza. Mi tam to pasuje. I więcej żelaza. Co to było? Ale się przestraszyłem trochę. To mi coś się aktywowało na chwilę w kilofie. Są jakieś super umiejętności, ale nie wiem, jak się uruchamia. Jestem ciekaw, jak tędy głęboko, to znaczy jak daleko się dokopię. Tutaj są państwa. W jakimś czasie oszczędzam w sumie tego kopania trochę. I widzimy się, kiedy już skończę kopać. Dobra widzowie, dotarliśmy do jakiegoś cave'a. Trochę przekopałem, przelutujemy go sobie. Co to jest? W sumie nic ciekawego, ale jeszcze zobaczymy. Tutaj nie ma żadnych takich innych ciekawych surowców, super. Nie, no ja mogę się zabić. Zaraz chyba tutaj zginę. Dobra, weźmiemy sobie to żelazko i wracamy. A nie, najpierw wam pokażę, jak daleko już jestem. Jak daleko się znaleźliśmy. Dobra, jesteśmy tutaj w Minecrafcie. Idziemy. Wracamy tam. Oszczędzam tego. Jesteśmy już w bazie. Oszczędziłem wam wracania, przekonania żelaza i craftowania pierwszych rzeczy, które będziemy dzisiaj sprzedawać, czyli ciasteczek, bo tak się składa, że ciasteczka kosztują tutaj, już wam mówię, wchodzimy w farming, 2,5 dolara, więc można to sprzedać. I teraz kolejny produkt do sprzedania będziemy wycinali, dosłownie wycinali, bo chodzi o bambusy. Musimy to całe pole bambusowe wyciąć. Mapy wam... Mapa jest ogółem też ciekawa. Wystarczy, jak jesteście na tym serwerze, napisać ukośnik map.
Kopiemy. Będzie tego trochę do zbierania, ja mam w miarę czysty ekwipunek. Jeden bambus kosztuje 75 centów, więc to się... Nie no, zniszczyłem jakąś tabliczkę, nie wiem co tam pisało. No trochę tego może być. W ogóle fajnie tutaj się gra, wam powiem. Co, a propos wam powiem następnego odcinka, to następny odcinek pojawi się najprawdopodobniej jutro. Jeśli go nagram. Ale raczej nagram. I też wam chcę wyjaśnić, bo nie wyjaśniłem w poprzednim odcinku z GTA 5, dlaczego tak rzadko odcinki się, w ogóle się, dlaczego się odcinki nie pojawiały. A to dlatego mianowicie, że no już do siódmej klasy chodzę. Na niektórych to się wydaje śmieszne, że takim młodziutki jestem, ale no bardzo dużo jest sprawdzianów, kartkówek, no i trzeba też się uczyć, no. Dla widzów powinno się robić wszystko, ale trzeba mieć swój system wartości, można powiedzieć, no i YouTube jest trochę dalej niż nauka i inne sprawy. Ale odcinki będą się teraz chyba pojawiały czasami. Postaram się, żeby w każdy weekend pojawił się chociaż jeden odcinek. Ale no nie wiem, czy też się mi uda w każdy weekend odcinek. Bo może mi się nie chcieć. Mogę mieć pomysł, żeby coś nagrać. Tak jak mam pomysł, żeby wam pokazać fajny serwer, który znalazłem. Znaczy, ten serwer dla kogo fajny, dlatego fajny, no bo niektórzy może wolą... To jest w sumie survival, tylko z pieniędzmi, z tworzeniem miast. No i w sumie PvP tutaj za dużo nie ma, tutaj to nie działa jak na większości serwerów, że jeżeli ktoś was zabije, no to tracicie itemy i jeszcze może pieniądze by się traciło. Tutaj to działa tak, że traci się tylko jednego dolara i itemów nie. No i w sumie dobrze, bo jednak byłby to bardzo głupi serwer. Zaczniemy już powoli sprzedawać te rzeczy, bo by się bardzo dużo rzeczy zdobyło i potem by się traciło za 1200 bambusów, czyli nawet niecałe EQ. Się takie fajne rzeczy. Chwilę, ja sobie to na chwilę do skrzynki jakiejś odłożę, a to jest akurat auto, a nie skrzynka. Tak, są tutaj auta, są tutaj pojazdy. Są samoloty. Ja miałem ten samolot, to pewnie jak wbijecie, to jest taki fajny samolot za 20 tysięcy, ale już go nie mam.
Naprawdę. Nikt nie zgadnie, dlaczego go nie mam, a to dlatego, widzowie, że nigdzie nie było napisane, że jeżeli kupisz ten samolot, to jeżeli chcesz go sobie schować, w sensie, że musisz na niego kliknąć. Ja myślałem, że jak już go się postawi, to on tutaj zostaje, no bo są jednak działki, nie można nic nikomu kraść, no tam będzie sobie stał, nie? I nie zniknie. A tu nagle obracam się, samolot znika. No i smutno się zrobiło, bo dopiero się zaczynam odkuwać z tej smutnej sytuacji. A prawie cały ekwipunek bambusów sprzedajemy. Zobaczymy, ile to będzie warte. 1400. Ciasteczka dzisiaj jednak ich nie sprzedamy. Weźmiemy sobie te najpotrzebniejsze rzeczy, które tutaj mam. Czyli jedzonko, cookies zostawimy. Ja sprzedałem właśnie cały bambus. Jak debil. Zapominając w ogóle o tym, że czymś trzeba odsadzić to wielkie pole, dlatego sprawdźmy, ile kosztuje jeden bambus. To jest jakiś żart chyba. Nieśmieszny. Odrastaj. Pójdziemy. Nie no, ja nie będę tyle czekał. Trzeba odkuć się. Wezmę sobie oczywiście specjalną mączkę kostną. To tak słabo rośnie. Dobra, zbieram to. Tym razem nie sprzedaję. Ładnie to zasadzę. Tak, pole. Zapomniałem kompletnie, że muszę to odsadzić. Więcej mączki kostnej by się przydało. A nic nie mamy chyba takiego. O, 5, więc kości, więc 16. Więc trzeba to odsadzić to pole. To już jest max? Kolejne. Dobra. Tyle myślę, że starczy. Będzie trzeba to pole odkuć. Jeżeli będziecie musieli na to patrzeć, jak odkuwa mi się to pole. Teraz jest 25 i będzie tych bambusów 30. Dobra. Ten odcinek nie miał być jakiś długi, miałem wam tutaj pokazać. O, żelazko mamy swoje. Tak prezentuje się miasto. Już teraz tak bez bambusów nie tak fajnie, ale cały czas fajnie. No i co, widzowie? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!